Cześć, tu Gotuj z Mario pięćset. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować, jak zrobić penne z cukinią. Do przygotowania potrzebne są makaron penne, woda, przyprawy sól, pieprz, cukinia, który będziemy, którą będziemy trzeć na tarce o grubych oczkach, dwa ząbki czosnku, pietruszka, masło i parmezan. Do posypania na y, końcu przepisu. Do gotującej osolonej wody wsypujemy. I teraz wrzucamy makaron i gotujemy według instrukcji na opakowaniu. Makaron już jest ugotowany. I teraz przygotowujemy cukinię. I teraz wyciskamy przez praskę. I, i czosnek i cięcie. Czosnek y, właśnie się smaży na masełku. Teraz wrzucamy cukinię. I teraz dodajemy przy, przyprawę pieprz. Bardzo dużo. Cięcie. I teraz trzeba bardzo dobrze wymieszać, żeby ten, ta przyprawa tak wchłonęła ładnie. Cukinia już jest ugotowana. I teraz dajemy makaron i pietruszkę. I mieszamy. Dokładnie. I ja za, zaraz do Was wracam. Danie jest prawie gotowe i teraz dajemy parmezanu.
I gotowe. Voila. I testujemy. Mmm. Przepyszne. Po prostu palce lizać. Dobrze się komponuje. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. Trzymajcie się, cześć.